Hej wam, hej. Chciałbym wam y, opowiedzieć o takim miejscu w y, województwie mazowieckim. To się nazywa Wrzosowiska w miejscowości Mostówka. Wie, wiem, że każdy z was chce odpocząć na łonie natury. Powiem tak. Te wrzosowiska znajdują się w Mostówce na trasie S osiem w, w kierunku Białegostoku, gdzie y, samochodem dojedziesz y, na to wrzosowiska około czterdziestu pięciu minut. Z samochodem. O, o, oczywiście to trzeba zapamiętać. I powiem tak, trochę ciekawostek o, o Mostówce. To jest wieś w Polsce położona w, w, w województwie mazowieckim. I to jest powiat wyszkowski, gmina Zabrodzie. I to jest, tam się, się z, z, znajduje parafia rzymskokatolicka pod wezwaniem Miłosierdzia Bożego.
I w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery, tysiąc dziewięćset, a nie, przepraszam, tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt osiem znajdowała się ta wieś w woje-, województwie ostrołęckim, jeszcze przed z, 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 zmianą y, na y, administracyjną, y, tą główną. I tam y, z, z, znajduje się y, też żółty szlak rowerowy od, prowadzący od Wyszkowa przez Niegów o, o, oraz Dąbrówkę, Głuchy i Loretto. Po drodze będziecie mieli tam wrzosowiska na Mostówce, tak, tak zwane Wydmy Lucynowsko-Mostowieckie. Więc jak chcecie tam odwiedzić, to od, to, to macie taką porę, w sensie od końcówki sierpnia do, do, do połowy, połowy września. Przepraszam, jąkam się. Tam znajdują się też trasy do biegów narciarskich. Jak ktoś chce w zimie y, y, tam pojechać do Mostówki, tam na właśnie na ta, na, na ta trasę. Więc jakby wam y, przybliżyć bardziej, to tam te w, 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 ten obszar wrzosowisk obejmuje czterysta hektarów. Przy czym w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku ten, ten obszar, gdzie teraz y, wrzosy rosną, to tam właśnie w, w tym roku, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku wybuchł pożar, gdzie spłonęła z, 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 znaczna część lasu. Tak więc I powiem wam, y, że poprzez y, ten pożar y, rozprzestrzeniło się silnie y, ta y, ekspansja wrzosów. Tak, y, złamał mi się ząb, nie patrzcie na to. I powiem wam, że ten obszar jest bardzo przepiękny i zadbany. I swego czasu państwo, tam, które nasze państwo polskie wykupiło tam bodajże pięć albo dziesięć procent tych obszarów od osób prywatnych i chciało zrobić wysypisko śmieci. Nie, nie wiem, ile to w, w tym prawdy, a ile kłamstwa. I powiem wam, że w, w latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt cztery tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt osiem nasz papież Jan Paweł drugi spędzał tam właśnie wakacje. To jest ciekawostka, y, którą y, y, zanotowałem, przeglądając y, różne y, ciekawe mi- miejsca w po- Polsce. I, i wiem, że warto tam, y, jakby powiedzieć, y, pojechać, a, a jak ktoś samochodu nie ma, to może wysiąść na stacji kolejowej obsługiwaną prze, przez linie kolejowe, linie kolejowe, tak zwane koleje mazowieckie, na stacji Mostówka i przejdzie trzysta metrów od stacji kolejowej i, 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 i zobaczy na własne oczy wielkie połacie wrzosów. A zresztą pokażę wam z- z- zdjęcie. Na, na, na przykład tu wrzosy są. Tu. Czekajcie. A nie, to jest tak. Tu, tu macie wrzosy na Mostówce. Tutaj macie tak ładnie y, zrobione zdję- zdjęcie. Tu. Tu.
I to, y, to też macie, o. I te, te wrzosy. Tak, y, i to macie y, obszar Natura dwa tysiące. Wydmy Lucynowsko-Mostowieckie. Tutaj. Jest w tym programie oczywiście te wydmy są, tak? Jakie ciekawe zdjęcie jeszcze mo- mogę wam pokazać. Tutaj, o. Wrzosy. Tu zdjęcie. To ładne z, z, zdjęcie. To ładnie wygląda, o. Z, od strony lasu. Takie ładne połacie. Jak widzicie, tutaj też ślub biorą tutaj państwo młodzi. Po prostu to jest przepiękna okolica. I powiem wam tak ciekawostkę, że, że, że tu niedługo będę kręcił dobry film. Jutro. Znaczy, przepraszam. Tak, jutro będę kręcił do, dobry film z tego. I być może powtórzę to jeszcze dalej. Ale sami zobaczycie, jakie to jest piękne. Więcej i, i informacji to będę na bieżąco wam wstawiał. I, i to już jutro. I, i jak to będzie, jak to y, y, oglądam, y, tam y, wącham, wszystko to tam y, y, z, z, zobaczycie. A poza tym i taką i powiem wam, że y, w tamtym roku tam byłem i i to jest naprawdę przepiękna sceneria do zdjęć ślubnych, do y, y, urodzin. I pamiętajcie, nie zaśmiecajcie te, y, takich obszarów.
A. I powiem wam jeszcze, że czytałem y, opinie na temat y, tych obszarów. To same dobre y, opinie. Po prostu sto procent czystej natury. Zachęcam was do, do pojechania tam. Naprawdę. Jeśli mi, mi, mi się uda, to zrobię taką głębszą historię tych wrzosowisk i, i, i też zapraszam was do pojechania tam. Przejście godzinę albo dwie po tym wrzosowisku i zastanowienia się nad naturą, nad tą piękną przyrodą i nad tym, czy warto zaśmiecać takie piękne łany wrzosowisk. I powiem wam, że denerwuje mnie to, że jak idę do lasu, jak jestem na wsi i widzę hałdy śmieci w, w lasach, bo wielu działkowiczów, czy to, czy to z Białegostoku, z Warszawy, czy z innych większych miast, przyjeżdżają właśnie na wieś, na działki. Bo wiem, że wielu z was, jak idzie do lasu, na grzyby, na jagody, czy tak się przejść w, w celach rekreacyjnych, żeby poddychać świeżym powietrzem. I, i widzi co parę kroków, czy nawet co krok śmieci. I, i zapewne wielu z was to denerwuje. Ale wyobraźcie sobie, że, że wy wyrzucacie śmieci do lasu, obo- obojętnie jakiego, i przyjeżdżacie tu za dwa, trzy miesiące w to samo miejsce i I widzicie te same śmieci. I, czy nawet śmieci położone o parę metrów dalej. I, i, i myślicie sobie, co za debil wyrzucił tutaj śmieci. A przypomnijcie sobie, co, co wy dwa trzy miesiące wcześniej z- zrobiliście w, w tym lesie. Co robiliście? Sami wyrzuciliście śmieci. Czy to ogryzek po jabłku, czy to papierek po batonie, czy po lodzie, czy nawet zużytą oponę od samochodu, od roweru, starą lodówkę, czy nawet głupią paczkę papierosów, butelkę po napoju, butelkę po piwie, wódce. I pomyślijcie sobie, po co ja wyrzucam to wszystko do lasu? Tak, bo tak, w, w, gabaryty tak większe, to możecie oddać na złom, na skup złomu, czy na, nawet do punktu, gdzie przyjmują gabaryty typu lodówka, pralka, mikrofalówka. I w większości punktów o, oni za to zapłacą wam. Kierujcie się nie, tyl- nie tyle zyskiem, co ekologią. A na koniec kliknijcie na dole subskrybuj, łapka w górę oraz podzielcie się w komentarzu, co o tym sądzicie. I nie zapominajcie, na koniec jeszcze dodam, nigdy, ale to nigdy, przenigdy nie wyrzucajcie śmieci do lasu. Sami zdjęcia widzieliście wrzosów. I co byście zrobili, gdyby na waszej posesji w środku lasu ktoś obcy wyrzucił śmieci? Co byście zrobili? Nie macie a, ani aparatu, ani kamery, żeby udowodnić, kto wyrzu- wyrzuca śmieci na waszej posesji, na waszej działce w lesie. I po- wyobraźcie sobie nawet taką sytuację.
Że mieszkacie na skraju lasu czy na wsi. Idzie jakiś debil i w, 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 wypije butelkę wody. I od razu wam na podwórko tą butelkę wody wyrzuca. Tak po prostu, bez zastanowienia się. I co? Grzecznie posprzątacie? Nie. Po prostu łapiecie takiego delikwenta, ochrzaniacie go i każecie mu tą butelkę zabrać z sobą i niech wyrzuci do najbliższego kosza. Albo niech zabierze tą butelkę do, do, do swojego domu. Czyli jak wspomniałem przed chwilą, subskrybujcie, dajcie łapkę w górę i widzimy się jutro w bardziej obszerniejszym materiale na temat wrzosowisk. Do zobaczenia, na razie, bye.